Świeżo po zakończeniu kursu na kategorię A. Od razu sorry, że nie było więcej odcinków z tego wydarzenia, ale kurs był dość intensywny. Miał sporą dawkę huśtawek takich związanych z emocjami i to się wszystko poskładało. Ale od początku. Kurs, jak wiecie, w Władcy Dróg, genialnie przygotowany i plac, i motocykle, i świetni prowadzący, naprawdę polecam. To tak off topic. Co do intensywności, no to było tak, że przez 2 tygodnie, no prawie codziennie miałem jazdy po 2 godziny. Pogoda była taka, że w zasadzie chyba tylko jednego dnia było chłodno, a tak było cały czas patelenka. Wracałem mokry, wymęczony. Oprócz tego motocykl jeszcze grzał od dołu, więc wyobrażacie sobie, co się działo. Co do skrajnych emocji, były związane z tym, że no wiadomo jak to na kursie, nie może ci nikt powiedzieć, że sobie dajesz radę świetnie z każdym elementem, bo zbyt duża pewność siebie zgubi cię na egzaminie. To jest normalne i niczego innego bym się nie spodziewał. Natomiast początki były trudne, bo nie wychodziły żadne manewry na placu tak jak trzeba. Przyzwyczajenia z Keewaya też były takie, że utrudniały moją drogę przez kurs. Też się tego spodziewałem. Naleciałość przez 20 lat jazdy samochodem i ostatnie 2,5 roku na motocyklu też sprawiały pewne problemy. Już tak naprawdę wam wyjaśniam, o co chodzi. Uważanie na każdą linię, na znaki z zakrzakiem, na elementy oznakowania drogi, które są niewidoczne, jak wytarta linia, jak nie wiem, poprawne ustawienie się przy światłach i tak dalej. To wszystko Przy tym, że się jeździ normalnie w ruchu drogowym, może nie to, że normalnie, no po prostu jeździsz w ruchu drogowym, pewne rzeczy ci się spinają trochę inaczej niż te na kursie. No wiadomo, że w przypadku kategorii B też tak jest, że o pewnych rzeczach, których się uczy na kursie, szybko się zapomina, bo przepisy ruchu drogowego są życiowe troszeczkę, tak odrobinę. No i walka z tymi naleciałościami była trudna. Była trudna. Mam wrażenie takie, że im się lepiej czułem na motocyklu, tym więcej takich gaf, to powiedzmy więcej błędów popełniałem, tak? Ostatnie jazdy, co prawda, gdzie już czuć egzamin w powietrzu, były chyba moim zdaniem przynajmniej najlepsze w moim wykonaniu i najlepiej się czułem, wbrew pozorom, najluźniej. Tu wysypali wczoraj żwirek, ale go ktoś chyba zamiótł. Aż się wierzyć nie chce. Wracając do kursu. Na ostatnich jazdach czułem się naprawdę już pewnie. Podczas jazd przez półtorej godziny, nie no, przez godzinę po mieście, na placu wszystko poszło, przez godzinę na placu wszystko poszło ok. Raz się nie zmieściłem chyba w limicie na wymijaniu przeszkody, a tak wszystko było tip-top. Na mieście popełniłem 3 błędy, każdy z jakby innej parafii, więc egzamin byłby zdany. Raz najechałem, sorry, nie, raz najechałem na linię podwójną ciągłą przy skręcaniu w lewo. Mówię wam, linia była tak wytarta, że jej nie było widać, więc więcej ludzi przez nią przejeżdżało. No ale w kontekście egzaminu musisz. To tak działa.
Generalnie na sam koniec wrażenia są jak najbardziej pozytywne, ale w trakcie miałem momenty zwątpienia, że to nie dla mnie, że na chuj mi to było, że zrobiłem coś głupiego, że może jednak sobie dać z tym spokój, bo no gdzie pierwsza gleba na drugich jazdach, na pierwszych na motocyklu 650, szkolny błąd, no ale to jakby to było wkalkulowane. Druga gleba była troszeczkę głupawa, bo pozowałem do zdjęcia. I zdjęcie mam takie, że się przewróciłem. No ale też jakby wkalkulowane gdzieś na rozluźnienie takiej spiny. Pożartowali trochę z instruktorem, więc okej, chociaż wtedy akurat to był taki dzień po chyba najgorszym doznaniu podczas kursu. To był egzamin wewnętrzny i w momencie, kiedy usłyszałem egzamin wewnętrzny, nie wiem, co się wydarzyło, bo przy pierwszej komendzie, że oblałbym egzamin, czyli dwa błędy tego samego typu, koniec egzaminu i kaszana. Spiąłem się tak, że nie byłem w stanie przejechać nic poprawnie, nic do mnie nie docierało z otoczenia. Mam nadzieję, że na tym właściwym egzaminie już czegoś takiego nie zrobię, nie przydarzy mi się w ogóle. I tak, dzisiaj jest czwartek, czyli mam dzisiaj, piątek, sobota, poniedziałek egzamin. 4 dni na zebranie się w kupie i ogarnięcie tego, czy dam radę. No, nastawienie mam takie dzisiaj, że Być dobrze, będzie dobrze. Tak naprawdę no to taka pewność na motocyklu, którą przez te swoje kilometry już nabyłem. Mam nadzieję, że mi pomoże na egzaminie, że to nie będzie coś, co mnie zepnie. No. Co do filmów jakby z czasu kursu, filmy z czasu kursu nie powstały w zasadzie. Nagrałem tam może dwa razy coś, ale raczej tego nie złożę w nic przydatnego. No powiem tak, dwie składowe, no te emocje, które tam i wymęczenie, które się wiązały z jazdami, a dwa, że no montowałem filmy z Up to North. No i przez to też nie miałem jakby głowy i pomysłu na to, jak to ogarnąć. I tak się złożyło, no. No i teraz jak sobie poradzić ze stresem przed egzaminem? Nie wiem. Egzamin teoretyczny kosztował mnie bardzo dużo nerwów i bardzo dużo stresu. Poszło dobrze. Egzamin praktyczny pewnie będzie jeszcze bardziej stresujący. I tylko to będzie innego rodzaju stres, bo tam się bałem testów, podchwytliwości pytań i tak dalej. Tutaj z tym raczej nie ma do czynienia, chociaż wiem, że będę jeździł po podchwytliwych uliczkach, bo te miejsca, w których byłem na kursie, no są po prostu miejscami, w których normalnie pewnie bym nigdy nie pojechał, bo byłem w takich miejscach, że o, panie.
To jednak wiem, że tam będę i są to po prostu rzeczy podchwytliwe, tak samo jak te pytania. Nie wiem, czemu ma to służyć. Nie wiem, nie rozumiem, ale no okej, nie, tak jest, nie ma co z tym walczyć. Trzeba po prostu płynąć z nurtem. I tak też zrobię. Chociaż stresik będzie na pewno. Ale mam nadzieję, że pozytywnie to wszystko się rozwiąże. Także trzymajcie kciuki. Wiem, że obejrzycie to ze 2 tygodnie po egzaminie, ale wiem, że wiecie, żeby trzymać. No dobra, tymczasem kończymy ten odcinek. Temat wyczerpany chyba. I widzimy się w następnym odcinku. Take care. Miłego dnia.